Kiedyś byłem smutny, teraz jestem wesoły, bo robię zakupy na wojanshop kropka p l. Polecam. Siemano kolano, drodzy widzowie, gramy w wormax kropka io i będziemy najwięksi na świecie. Taki jest nasz przynajmniej cel. Potrzebujemy w tym celu sto siedemdziesiąt tysięcy masy. Pamiętacie wormax kropka io? Kiedyś to było, ale były giery z wormax kropka io. Już zapomniałem kompletnie nawet, jak w to się gra. E, powiem wam, widzowie, że pewnie jestem noobem totalnym, ale to mnie nie, spokojnie, to mnie nie powstrzyma, żeby stać się największym. Tylko w tym celu właśnie muszę zjeść sobie tutaj to coś. Oj, oj, oj. Jest! Jest, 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 rozwaliłem tego typa. Dobrze, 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 dobrze. Teraz muszę tylko jego masę wziąć. Tak, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. Zbieram jego masę i udało mi się. Mam już dwa tysiące siedemset masy. Na samym początku odcinka. Czy mógł być lepszy początek odcinka? Nie wydaje mi się. To jest najlepszy początek odcinka. Już trzy tysiące nawet masy. Lecimy po topę. czterdzieści jeden tysięcy potrzebujemy, żeby być w top dziesięć. Okej, luz. O, tutaj mamy toksyczność. Weźmy sobie toksyczność w ten sposób. Niechętnie mnie ludzie będą jeść, no bo wiadomo, toksycznego to i się nie zje. Otoczę już tego tutaj jednego zioma pierwszego, żeby go wylaminować. O, dziękuję za darmową masę. Dzięki, mordo. E, mam na sobie oczywiście czapkę Wojan Team. Zimowa czapka, zimowa edycja dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czapeczka z moim tutaj, moją minką. Tutaj, widzicie? Tu jestem ju, Wojan. Więc e, jak chcecie taką czapeczkę, to możecie ją zakupić na stronie wojanshop kropka p l, moja strona Wojana. E, no i macie, ta czapeczka jest w ogóle zrobiona w Polsce. Z mega fajnych materiałów wygodnych, e, jest bardzo wygodna, idealna właśnie na zimę, więc no słuchajcie, no słuchajcie, no idealna czapeczka, czego chcieć więcej. wojanshop kropka p l, pierwsza linia w opisie. Są również czarne kolory i niedługo jeszcze będą różowe, więc naprawdę koks. A tutaj mam na sobie teraz niebieską. Już mamy cztery tysiące pięćset masy, więc e, rozwijamy się, powiem wam szczerze, rozwijamy się. E, chodźmy w takim razie tutaj dalej. Idziemy na środek, bo na środku najwięcej się dzieje, ale przy okazji jest największe ryzyko, że coś się może wydarzyć. To pamiętam, bo w wormax kropka io kiedyś grałem naprawdę bardzo dużo i pamiętam właśnie tą jedną rzecz, że na środku jest Armageddon. E, więc tutaj najlepiej się e, podmasować szybko, jak największą masę zrobić, ogarnąć, a potem ewakuować się stąd w jakieś inne, bezpieczniejsze miejsce, bo jednak tutaj nie jest bezpieczne. Jest, jest nawet bardzo niebezpiecznie, powiem wam szczerze. E, najłatwiej jest jako, jako mała, e, mały wąż, ponieważ wtedy no, jesteś bardziej zwinny i możesz więcej zrobić, a jako duży wąż jest dużo trudniej. Więc ja już jestem na takim etapie jeszcze luźnym. Oj, prawie go tutaj miałem, widzieliście? A mógłbym zjeść jego toksyczne, e, toksyczne wnętrzności. <laughs> O, ten tutaj otacza gości, kogoś, z tego co widzę. Okej, pytanie, czy my go też otoczymy? Chyba nie, chyba to się nie uda. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj nic się teraz nie dzieje. O, patrz, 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 patrz. Otoczyłem Rzeszów! Rzeszów! Rzeszów otoczyłem! Co jest grane, Rzeszów? Dlaczego dałeś się otoczyć?
A, już wiemy dlaczego. Okej, okej. Okay. Mamy pięć tysięcy sześćset masy, ale jak nie Rzeszów, to tutaj mamy coś innego. O, jakiegoś zioma. E, spoko, zostanie zniszczony. Cyk, dziękuję bardzo. I już prawie sześć tysięcy masy. Więc lecimy, pierwszy cel to dziesięć tysięcy masy, a potem musimy to pomnożyć razy cztery, żeby mieć czterdzieści tysięcy i tym samym dostać się do top dziesięć najlepszych osób na serwerze. Ja nie wiedziałem, że w ogóle tutaj jeszcze grają osoby jakieś, co nie? O, i mamy, mamy siedem tysięcy masy. Ale grubo! Ty, podoba mi się to. Dobra, idziemy w takim razie dalej. Magnes! Dobra, zbieram magnes, okej. Przez przypadek zużyłem W. W to jest stop jakby, a Q nawet nie wiem, co to jest Q. Q to jest jakaś szybkość, czy co to jest Q? Sprawdzamy? Sprawdzamy, co to jest Q? Dobra, sprawdzamy. A, tak, przecież ja cały czas korzystam z tego Q. <laughs> Okej, dobra. O, masa! Masa! Zbieramy masy, dziękuję. I mamy dziesięć tysięcy, nasz pierwszy cel wykonany. I przy okazji tutaj otoczymy sobie jakichś ziomów. Okej, siema. Otoczymy ich, Lornet. O ja! Ty przede mną tutaj się wywalił jakiś ogromny. Bierzemy go, bierzemy go. Dobra, uciekajcie. Nie, no już jakiś, jakiś normalnie lew zabrał mi masę tego zioma. Ale dobra, dwanaście tysięcy. Szybko się rozwijamy, bardzo szybko nawet. Pa, zaraz trzynaście tysięcy. Więc mówię, teraz trzeba tylko pomnożyć. Patrz, ile tutaj masy się zrobiło. Ja! Wszyscy się wywalają przy nas. Teraz otoczę jeszcze tego tutaj zioma. Patrzcie. Ten ziom będzie otoczony. Chodź, to, chodź, to, chodź, to, chodź, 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 chodź. Jest! Mamy go! piętnaście tysięcy masy. No coś pięknego. Wezmę sobie jeszcze tutaj takie coś. E, to jest chyba przyspiesza e, powiększanie się, tak mi się wydaje. Dobra, i teraz wystarczy, że go już tylko tutaj um, otoczymy tak, że go zniszczymy. No dawaj, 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 już blisko zostało tutaj. Zaraz go zniszczymy. No dawaj, ziom. Jest, mamy, mamy masę. Dobra. szesnaście tysięcy masy. A ty, Tigerze, co tutaj kombinujesz? Gościu, gościu. <laughs> Weź ty w ogóle, ty nie masz podjazdu nawet do mnie. Nie masz do mnie podjazdu. Dobra, tutaj uciekamy i patrz na to. Patrz na to. A cię zaraz wezmę. No zostaw mnie w spokoju, bo cię zaraz wyjaśnię. Denerwuje mnie taki toksyczny gość. I już cię zaraz rozwalam, typie. Mam cię już na celowniku. Wy, wypadaj z naszego składu, gościu. Dobra. I tutaj mamy kolejnych typów. E, o, Lorneta, Lorneta, to zabieram. Ja Lornetę cały czas mam, jakby co. E, tylko po prostu wziąłem sobie teraz przedłużenie. Jeszcze dłużej będę, będę miał teraz tą Lornetę, więc koks. siedemnaście tysięcy masy. Kolejny cel to dwadzieścia tysięcy. I potem mnożymy razy dwa tą naszą całą masę i będziemy mieli już praktycznie topkę. Dobra, tutaj jest troszeczkę masy, więc już otaczamy. Udało się, świetnie. Dobra, i wykończymy sobie tego typka na spokojnie. Oj, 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 ktoś nas otoczył właśnie w tym momencie. Chociaż, patrzcie.
No chyba jednak nie otoczył. A, ewakuacja. <laughs> dziewiętnaście tysięcy masy. O, tutaj mamy toksyczną masę. My oczywiście możemy jeść taką toksyczną masę, bo mamy taką moc, że nam się nabija ona, tak czy siak. Dla normalnych osób ona sprawia, że ktoś się pomniejsza, a my się nabijamy na tym po prostu sobie masę, więc super. Dobra, lecimy tutaj teraz, o, spróbujemy otoczyć tego tutaj zioma. Tak, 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 uda się, uda się, otoczymy. Nie. Dobra, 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 jest git, jest git, jest git. Otoczyliśmy go, nice, otoczyliśmy go. Dobra, teraz żeby nam nie uciekł na E. E to jest ta moc, że ktoś staje się przeźroczysty, jest! Dobra, udało się, nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Udało się, dobra. Ewakuacja, dwadzieścia pięć tysięcy masy. Jak to pomnożymy razy dwa, to mamy już, słuchajcie. O, jeszcze tutaj jest jakaś masa. To mamy to topkę. Dobra, skończyła mi się tylko ta e, lorneta, a lorneta by mi się bardzo przydała, bo jednak bez lornety trudno się troszeczkę tutaj poruszać, będąc tak dużym. Więc poszukajmy sobie tej umiejętności lornety i byłoby super. dwadzieścia siedem tysięcy, lecimy po trzydzieści, a potem już naprawdę blisko. O, magnes, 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 magnes. Mamy magnes, a magnes też bardzo fajny, bardzo fajna sprawa. Musimy korzystać z tych naszych umiejętności. O! Mamy tutaj taką umiejętność sobie wzięliśmy, która sprawia, że więcej kaski zarabiamy. Oj, kolejny magnes i lorneta. Mamy chyba najlepsze możliwe umiejętności teraz w tym momencie, żeby stać się po prostu najlepszym, albo chociaż dostać się do topki. Najlepsze możliwe umiejętności, dobra. Ten tutaj gościu otacza tego typa. Ja sobie zabieram lornetę. Ojejku, ile tutaj jest ludzi. Ile tutaj jest ludzi. Spróbujemy ich wszystkich otoczyć. Mamy szesnaste miejsce w ogóle. I patrz, czy nam się uda otoczyć? Tak, otoczyliśmy tego zioma jednego. Spójrzcie, udało się. Otoczyliśmy tego byka dużego. Więc bardzo fajnie. Teraz musimy uważać, bo on będzie walczył, słuchajcie. On będzie walczył. Oj, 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 co tutaj się dzieje, słuchajcie. Co tutaj się dzieje? O ja! Patrz, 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 patrz. <laughs> Jeden gość chciał taką taktykę zrobić. Taktykę niszczenia Tojtka. Na szczęście mu się nie udało. E, no i teraz my musimy tutaj na niego uważać dosyć mocno. Okej, bo tutaj chcę zrobić, zobaczcie, taką taktykę niszczenia Tojta, ale na szczęście ja to wyczułem. O, mamy to! Mamy to! Mamy to! Mamy całą jego masę! Nice! Ale będziemy przepotężni! Ale będziemy... trzydzieści osiem tysięcy! Jeszcze magnes zabieram i ewakuacja. Ewakuacja teraz stąd. Dobra, czekajcie, coś muszę jakoś się teraz stąd wydostać. Ja! trzydzieści dziewięć tysięcy, prawie czterdzieści, mamy trzynaste miejsce i patrz, tutaj też jest jakaś masa darmowa. To zabieramy ją całą. Siema, dzięki. O nie, skończyła się lorneta, to jest problem akurat, jak się skończyła lorneta. Szukamy lornety. Mam, byłem w topce na sekundę, byłem w topce na sekundę, dziesiąte miejsce, tak kątem oka zauważyłem, miałem czterdzieści dwa tysiące masy. To jest właśnie ta akcja, ale widzimy, że jedna, jedna osoba jest bardzo duża, ma dwieście pięćdziesiąt tysięcy masy, ćwierć miliona.
I jest w topce, słuchajcie, ta osoba. Więc to już nie są przelewki, to są duzi gracze. Miejmy nadzieję, że sobie z takimi poradzimy, co nie? O, magnes kolejny, więc super. Tylko ja potrzebuję teraz lornety, więc szukamy tutaj w tym tłumie. O, nie, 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 dobra, to nie jest lorneta, ale też mi się przyda. Więcej masy będę dostawał. Cały czas jedenaste miejsce. A nieźle tutaj walczę. No, patrzcie, patrzcie. A nie, myślałem, że jak to wezmę, to dostanę się już do topki, bo to jest też taka moc, że więcej dostajemy masy. Dobra, e, ja tutaj cały czas jestem na uboczu, żeby poszukać właśnie tego, lornetki. Mamy lornetę, więc możemy wracać na pole bitwy, czyli tam, e, żeby znowu zyskać jak najwięcej masy. Dobra, może na początku weźmiemy sobie takie małe tutaj, skro-, e, małe, małe wężyki. Elo, małe wężyki, żeby tak o, sobie dobić troszeczkę, czterdzieści sześć tysięcy, na spokojnie, mi się nigdzie nie śpieszy, ja tutaj mam czas, więc na spokojnie sobie tego jednego tutaj zioma właśnie rozwalimy. czterdzieści siedem prawie tysięcy, daje nam, ojejku, trzynaste miejsce, spadliśmy trochę, topka się powiększyła, już pięćdziesiąt tysięcy trzeba mieć, żeby dostać się do topki, no to już grubo się troszeczkę robi. Wow! Ale typ by mnie tutaj rozwalił, co nie? Nie, dobra, właśnie te najmniejsze są najgorsze, a jeszcze skończyła mi się lorneta. Ale tutaj jest syf, ludzie! Dobra, poczekamy, aż mi się odnowi ta umiejętność stopu. I dopiero wtedy zaczniemy tutaj szarżować. I już jesteśmy blisko pięćdziesięciu tysięcy masy. Jest lorneta, dobra. W takim gąszczu ludzi go, lornetę znaleźć to naprawdę osiągnięcie, więc fajnie. Jestem w topce! Patrzcie, dziewiąte miejsce! Nie wiem, co tu się wydarzyło. Dużo osób musiało paść, tych największych, bo strasznie tutaj zmniejszyła się ta topka. trzydzieści osiem tysięcy trzeba mieć, żeby wejść, ale mamy dziewiąte miejsce, topka. To już dobry początek, teraz lecimy po pierwsze miejsce. O ja, widzowie! Udało mi się otoczyć takiego jednego typa. Ojejku, prawie mnie mały ziomek jakiś zjadł. Mamy, otoczyliśmy takiego jednego typa, mega dużego. Słuchajcie, jest w środku u nas. Ten typ właśnie tutaj, ten, ten, ten kolorowy, toksyczny. Jest już nasz. O ja, ale tutaj teraz będą emocje, żeby go pokonać, co nie? Pewnie będzie walczył, chociaż tutaj daje nam skracać się. Oj, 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 żeby on tutaj nie uciekł nam na tym E, co nie? Bo to byłby problem duży. O, udało się, dobra, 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 jemy go. Jemy go całego teraz. Jemy, wcinamy. pięćdziesiąt siedem tysięcy mamy masy, no. Ziom, zostaw mnie w spokoju, ty mały gnomie. Aj, zniknęła niestety już jego masa, bo ona bardzo szybko znika, jak jest toksyczna. Ale tak czy siak udało się nam go pokonać. pięćdziesiąt siedem tysięcy masy, siódme miejsce mamy w topce. Pierwsza osoba ma dwieście dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, ale mówię wam, ona się wywali, ta osoba. dwieście dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, ona się wywali na bank, e, a my wtedy przejmiemy to pierwsze miejsce, bo wtedy wy-, wystarczy, że tylko sto trzydzieści pięć tysięcy będziemy mieć, więc dwa razy w sumie, no trochę więcej niż dwa razy więcej niż to, co teraz mamy.
I będziemy pierwsi. Zobaczycie, to się uda. Mamy lornetę, e, więc jakby wszystkie narzędzia są, żeby przejąć tą e, grę. I uwaga, udało nam się otoczyć kolejnego typa. Kolejnego typa. Tutaj mamy otoczonego, tego niebieskiego. I widzę, że taki jeden ziom próbuje mnie rozwalić taką jedną tak taktyką, którą znam i pamiętam. Ale ja mu się nie dam. O, i widzę, że taki jeszcze jeden ziom mnie otacza. Ale spoko, ja mam E, ja mogę w każdej chwili uciec, więc ja się niczego nie boję. Teraz chodzi mi tylko, żeby rozwalić tego niebieskiego zioma. Ja, i tutaj ten typ się wywalił, ten, który mnie otaczał. Okej, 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 więc zabieramy teraz jego całą masę na magnesie. Udało się, <laughs> więc jeszcze mam więcej masy, sześćdziesiąt dwa tysiące. Okej, dobra, teraz tylko ten niebieski typ i będzie po sprawie. Jest! Rozwalony został, <laughs> haha! I teraz zbieramy całą jego masę. Patrzcie na nasz licznik, jak rośnie. sześćdziesiąt pięć tysięcy, sześćdziesiąt siedem, ojejku, no nie, zabrał nam. Ej, ale typ znowu wpadł, czekaj, wpadł mi w pułapkę moją. <laughs> O nie, nie miałem go zamkniętego. A cóż, dobra. sześćdziesiąt siedem tysięcy to i tak bardzo dużo. Teraz no nie uda mi się otoczyć tego gościa. On nawet nie ma go w topce, ale dobra, nie chce mi się z nim walczyć teraz. Zostaw mnie, nie chce mi się z tobą walczyć, naprawdę. Odpuść sobie, typie. Tutaj jest już niebezpiecznie. O, lorneta, super. Lorneta to akurat dużo mi da. Chcę sprawdzić jedną rzecz, więc czekajcie, tutaj zrobimy tak, w ten sposób. Nie? O ja, prawie by nas rozwalił, słuchajcie. Ale okej, nie, nie dajemy się. sześćdziesiąt osiem tysięcy, prawie siedemdziesiąt. A ten pierwszy typ ma trzysta już. Jakim cudem on tak szybko to robi? On przed chwilą miał jeszcze dwieście dziewięćdziesiąt, więc musiał czterdzieści tysięcy tak o zarobić. Wydaje mi się, że on już jest tak długi, że po prostu otacza wszystkich i rozwala. Tak mi się wydaje. Mamy piąte miejsce i właśnie jestem na etapie atakowania takiego jednego typa, tylko tutaj jeden ziom mi przeszkodził, właśnie ten. Oj, oj, oj. Chciałem powiedzieć kolorowy. O, został rozwalony, ale miał dwa życia, drugie życie miał. Ale spoko, spoko, spoko. Moim celem był i tak inny typ. O, lorneta. Dobra, zabieramy. Tutaj jest tyle rzeczy po drodze. Ten niebieski jest moim celem. Ten niebieski właśnie. Piąte miejsce cały czas, ale jak otoczę tego niebieskiego i go rozwalę, to już będzie super osiągnięcie. Tylko pytanie, czy ten niebieski się skapnął i czy właśnie próbuje mi uciec? Wydaje mi się, że tak właśnie może być, chociaż tutaj powinien być zaraz mój drugi koniec. I mamy, mamy, mamy go! Mamy go! Otoczyliśmy! To jest mój drugi koniec. Lorneta, a dobra, nie zabiorę tej lornety teraz. A akurat lorneta jest mega ważna. Ale teraz ważniejsza jest ta masa, którą zdobędę od yy, niebieskiego typa. Ponieważ on naprawdę jest długi yy, i dużo może mi dać, więc fajnie, że mi się go udało złapać. Ej, co jest? Zniknęło mi... Co? Zniknęło mi, słuchajcie, ten. Moja długość mi zniknęła. O ja! Nie wiem, dlaczego tak się wydarzyło. Czy ona się nagle skraca w pewnym momencie? O nie, uciekł mi. Uciekł mi ten typ. No to już po ptokach. Szkoda, no prawie go miałem. Ja, dobra, to było... Typ mnie mógł rozwalić, ale dobra, udało się. Jehaha. Czoło, czołowo się zderzyliśmy z gościem.
Ja, patrzcie na to! Złapałem go! Złapałem go, tego tygrysa! Złapałem tego tygrysa! Dobra, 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 zbieramy jego masę. O nie, lorneta mi się skończyła, co teraz? Co teraz? Żeby mi się stop tylko odnowił. O, udało mi się, siedemdziesiąt osiem tysięcy mamy masy. Lorneta, lorneta, co jest? Wszystko się zgadza, wszystko ma, jest tak, jak ma być. Dobra, teraz znowu tego niebieskiego próbujemy, ponieważ skończyło mu się to E i już nam nie ucieknie drugi raz. Więc teraz jak go złapiemy, to już chłop nam nie zwinie się. Więc bardzo dobrze. Eee, próbujemy, próbujemy naszych sił. Muszę go tylko daleko naokoło. O nie, tutaj nam uciekł niestety. Oj, co za typ. Ja rozwaliłem jednego niebieskiego, który właśnie mi się wleciał na mnie. Dobra, ja sobie cofnę tutaj, bo nie chcę teraz stracić tego wszystkiego, co zarobiłem. O ja, ale mnie tutaj prawie przyskrzynił. Na szczęście udało mi się uciec. Mamy trzecie miejsce. Wiecie, co to oznacza? Jak się wywali pierwszy typ, to już naprawdę będzie blisko do jedynki, bo mamy, dzieli nas tylko dziesięć tysięcy różnicy między tym drugim e, typem a mną. Więc teraz tylko wystarczy rozwalić pierwszego gościa, tego najlepszego. Zabieramy tą całą masę, dobrze, że ona nie znika, co nie? To, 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 to jest akurat plus nietoksycznej masy. O, mm, magnes, super. I mamy drugie miejsce! Ja! Ten typ, który mówiłem, że jak się wywali, to jest git, to właśnie się wywalił. I dzieli nas już naprawdę niewiele między pierwszym miejscem. Naprawdę niewiele, dziesięć tysięcy masy. dziesięć tysięcy masy, którą oczywiście teraz tutaj nadrobimy, ponieważ właśnie zjadam tego typa, a zaraz będzie też ten typ tutaj zjedzony. Więc mówię wam, to jest bliżej niż dalej. Chociaż nie, teraz patrzę, to osiemnaście tysięcy masy nas dzieli. To trochę więcej, ale i tak nie jest źle. No dawaj gościu, padnij. O, dobra, udało się. Zbieramy jego masę. Okej, nadal osiemnaście tysięcy masy nas dzieli, ponieważ tamten dosyć szybko rośnie. Żeby on tak szybko nie, ro nie rósł tylko, to o to mi chodzi. Dobra, otaczamy kolejnego zioma. Może takie mniejsze właśnie będziemy musieli zjadać, co nie? Bo te mniejsze pozwolą nam tą masę cały czas na bieżąco sobie rozwijać, powiększać. Już dziewięćdziesiąt trzy tysiące, sprawdźmy, ile będziemy mieli, jak zjemy tego tutaj typa. dziewięćdziesiąt trzy tysiące zmieni się w... No dawaj, padnij, padnij gościu. Przecież, przecież i tak już szans nie masz. O, dzięki. Dobra, dziewięćdziesiąt cztery tysiące. A, to akurat nie tak dużo. Więcej chyba spalam tej masy niż zarabiam. Chociaż nie, teraz jak tak lecę, to widzę, że zarabiam więcej jednak. O ja, co tutaj się wydarzyło? Dobra, o, uda-, udało mi się uciec. Okej, okej. Ale to też było no niefajne. Tylko ten niebieski mi przerwał, przerwał mój atak. Atak, który miałem tutaj przeprowadzić na te typy inne. O, masa, masa, toksyczna masa. Teraz muszę E przygotować, bo skończyło mi się W, czyli ten stop mi się przygotował. E, e, skończył. Uuu, dziewięćdziesiąt siedem tysięcy mamy w ogóle. A to oznacza, że zbliżamy się, zbliżamy się.
Zbliżamy się do top jeden. Teraz mam taką po prostu chęć, tą top jeden. Nigdy nie byłem jeszcze top jeden chyba w tej grze. Nigdy. Nigdy. No i ten typ mi przeszkadza. Gościu, daj mi się rozwalić, bo ty i tak szans nie masz. Ej, on jest tak długi? No to może jednak ma szansę. Patrzcie, ej, jest naprawdę długi. Dobra, to czekajcie, zrobimy tak i tak. Okej. Nie, nie złapałem go. To jestem ja? Tak, to jestem ja. To już jest ten etap, widzowie, w którym zastanawiam się, czy ja to ja. <laughs> Wiecie, jest taki etap w wormax kropka io, kiedy nie poznajesz swojego ciała, bo już jest tak długie, że nie wiesz, czy to jest twój koniec, czy kogoś innego po prostu ciało. Ale dosłownie wiem jedno. Za chwilkę mamy sto tysięcy. Magiczna liczba. No już dwieście tylko brakuje do stu tysięcy. Już, już mamy sto tysięcy. Nie no, to sto, samo sto tysięcy to już jest dobre, dobry znak. To już nawet jakbym nie dostał tego pierwszego miejsca, to już i tak jest bardzo dobry znak. O ja, typ mnie przeskrzynił, więc mu spierdzielimy. Okej, spierdzieliliśmy mu, bardzo dobrze to zrobiliśmy. Tutaj jest już granica, widzieliście? Tam była granica świata. A to oznacza, że tutaj już jest gruba wojna. Zazwyczaj na granicy świata właśnie jest gruba wojna, więc trzeba uważać z tego powodu właśnie. Tutaj, tutaj są bardzo często też bardzo duże typy na samej górze właśnie. Okej, czy mi się uda otoczyć tego czerwonego? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzieś tutaj musi być mój drugi koniec. Tak! Czekaj, gdzie on jest? Mam! Mam mój drugi koniec! Uda mi się go otoczyć, udało mi się go otoczyć. Udało mi się otoczyć czerwonego typa. Więc teraz jest już... Co? Zniknął! Co? A jest jednak! Nie, no już nie ogarniam tej gry. Ona się baguje, widzowie, ona się baguje. Jeszcze trochę i bym przez to przegrał, czajcie? Nie, no najgorzej. Dobra. Dobra, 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 teraz muszę uważać, bo teraz we dwóch próbują mnie tutaj zgnieść. To jest taka metoda gniecenia. Metoda gniecenia. Okej, okej. O, patrz, tam ten typ zostanie chyba rozwalony. Nie wiem, czy został rozwalony, czy nie. Ale gościu sam został zgnieciony. Więc tutaj już jest naprawdę wojna. Muszę uważać teraz na swoją tutaj stronę. Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Jestem teraz bardzo skupiony, ludzie. Bardzo jestem skupiony. Na szczęście tutaj jest jeden fioletowy typ, który mu dosyć przeszkadza. O ja! Nie wiem, czy ja to przeżyję. Jest! Nie! Fioletowy typ miał dwa życia. Ja go rozwaliłem, ale niestety przeżył i taka akcja się tutaj zrobiła. Nie, no sto tysięcy mocy. Tak czy siak jest to chyba mój w ogóle rekord. sto tysięcy mocy. Oj, tutaj mam ubrudzoną bluzę. Cały czas miałem ubrudzoną bluzę. Nie, nie widziałem, widzowie, przepraszam. Drodzy widzowie, dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że chociaż tyle wam się podobało. sto tysięcy masy, no nie co dzień się zdobywa, więc <laughs> fajnie było. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i napiszcie, jaką grę chcecie w kolejnym odcinku e, z takich właśnie gierek e, ciekawych, oryginalnych. I, i czapeczki Wojana są dostępne na wojanshop kropka p l, więc obczajaj mordeczko. Trzymaj się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elwa, pół!